Jak wyglądało życie na wsi po drugiej wojnie światowej? Czy mieszkańcy integrowali się ze sobą?
Witamy i zapraszamy na rozmowę z panią Heleną Nowak, uczestniczką i świadkiem tych wydarzeń.
Dzień dobry, pani Heleno.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witamy. Pani Heleno, dzisiejsze spotkanie będzie takim swoistym powrotem do przeszłości, przeszłości trudnej, bo powojennej. Chcemy dzisiaj skupić się na życiu wsi po wojnie, a szczególnie mówić będziemy przede wszystkim o wsi Chojnowo, ponieważ pani tam w tym czasie przebywała, mieszkała. Może proszę nam przybliżyć, gdzie w ogóle leży Chojnowo?
Chojnowo to jest taka mała wioska, która leży między Tolkmickiem, to jest malutki port rybacki, a między Fromborkiem. Frombork już jest bardziej znany, więcej wiemy, gdzie to jest. Więc to jest tak mniej więcej drogą kolejową pięć kilometrów od Tolkmicka i pięć kilometrów od Fromborka. Wioska jest w takim sercu puszczy niemal, bo tam ciągną się lasy, ogromne bory i powiem, że jest przepiękna, przecudna przyroda, która właściwie kształtowała moją wrażliwość i moją osobowość i wycisnęła na mnie takie bardzo duże, no nie powiem piętno, ale, ale taki znak duży. Szczególnie dlatego, że mój tatuś, byłam takim oczkiem w głowie trochę mojego taty, bo mieliśmy takie pokrewne dusze, więc mój tatuś zabierał mnie na piękne wycieczki. I jako że byłam mała, więc sadzał mnie na ramiona i stawał gdzieś na wzgórzu. Pokazywał mi, zataczał ręką takie piękne koło wokół i zawsze mówił: zobacz dziecko, jakie to wszystko piękne, jaka precyzja jest w tym wszystkim. Tego nie stworzyły ręce ludzkie. To są ślady nieznanego Boga. Używał tego słowa nieznanego Boga, podkreślając mi, że jest Bóg, którego ja jeszcze nie znam.
Mhm.
Stąd moje takie zachwyty przyrodą. I to tak wrosło we mnie, a ja w przyrodę.
Pani Heleno, była Pani wtedy jeszcze małym dzieckiem, ale y, dużo Pani pamięta z tamtego okresu. Proszę nam powiedzieć, jak wyglądała ta rzeczywistość powojenna na polskiej wsi.
Więc na początek może wspomnę to, że to była taka no jakby mieszanina ludzi z różnych miejscowości, z różnych regionów. Szczególnie to było krakowskie, kieleckie, dawna ta generalna gubernia. Ludzie po prostu byli wyrwani ze swoich korzeni. Byli zupełnie w innym miejscu, w innym otoczeniu, nie znali się wzajemnie. I wspomnę, że ja miałam pięć lat, gdy nas przesiedlano, a do tej pory jest we mnie tęsknota za moją tam tą prawdziwie rodzinną wioską. W tych ludziach była również taka wielka tęsknota, o wiele większa niż w moim, w mojej duszy. Oni tęsknili i za tymi dawnymi zwyczajami, za tym, do czego przywykli, bo ludzie w tych poprzednich miejscach byli ludnością osiadłą z dziada pradziada, jak to się mówi, a teraz zupełnie coś innego. I można powiedzieć, że jedyne, co takie było wspólne dla ludzi, to były tradycje chrześcijańskie. To były pieśni kościelne, to była wiara, to było wspólne. I dlatego to wspólne przyciągało, łączyło. Oczywiście z czasem wnosili swoje różne elementy, różne zwyczaje ze swoich stron, ale najbardziej właśnie łączyła ta wiara, Kościół i pieśni. Pieśni, modlitwy wspólne, opowiadania o wojnie.
Mhm. Tych form integracji na pewno było więcej. Proszę nam o nich opowiedzieć.
Na pewno tak, bo przede wszystkim trzeba tu wspomnieć, że nie mieliśmy na miejscu kościoła. Była tylko maleńka kapliczka przy ulicy głównej, przy drodze, bo to nie była nawet ulica. Do kościoła drogą, taką dobrą drogą było siedem kilometrów, a przez pola, po błocie, po, po no, różnych niespodziankach w drodze było trzy kilometry. Więc ludzie, którzy są zapracowani na polu, w tamtych czasach to była naprawdę ciężka praca, oni nie mieli czasu, żeby pójść codziennie do kościoła, żeby żyć tą wspólnotą kościelną, dlatego tworzyli wspólnotę wiejską. I to było właśnie najbardziej to rozśpiewanie, wspólne takie siedzenie przed domem przy śpiewach, śpiewy majowe przy kapliczce przepiękne, przecudne, które do tej pory pamiętam, one śpiewają jeszcze we mnie. Poza tym ludzie modlili się wspólnie, ale to była inna trochę modlitwa niż obecnie znamy.
To był rodzaj modlitwy przy pracy. Gdy pot z czoła ciekł, gdy trzeba było plecy rozprostować. Czasem jeden drugiemu nawet te plecy pomasował, bo one naprawdę bolały. Tak.
Wspomina Pani o tym wspólnym śpiewie, wspólnym spędzaniu czasu, ale też o tych trudach po wojnie, bo po wojnie no, trzeba zaznaczyć, że panowała też bieda cały czas i na przykład był problem z pozyskiwaniem żywności. I proszę powiedzieć, jak ludzie radzili sobie wówczas z pozyskiwaniem tej żywności, której brakowało.
Przede wszystkim ratował nas Zalew Wiślany, bo to było tuż przy zalewie. Więc młodzi ludzie, a miałam trzech wspaniałych braci, to już byli młodzieńcy w tym czasie, więc razem z kolegami oni wyjeżdżali kutrami na połów ryb. Zastawiali tak zwane żaki, później te żaki sprawdzali. To był taki rodzaj sieci specjalny. Zalew dawał obfitość ryb. To były przeróżne gatunki, ja właśnie stąd znam te różne gatunki, bo je widziałam po prostu. I zimą było też wycinanie trzciny. Było, było rozwinięte budownictwo po wojnie. I ta trzcina była potrzebna do, to kiedyś tak sufity, mówiło się na to powała. Tam były wyklejane, były umacniane tymi trzcinami, izolacja taka była. Więc była wycinka trzcin. Poza tym w Tolkmicku, w tym małym właśnie porcie rybackim, tam była fabryka, centrala rybna i zimą było rąbanie lodu na potrzeby centrali. To był taki, taki tylko zarobek. Nie było innego. Natomiast zalew ratował nas właśnie od głodu. Natomiast w okresie letnim obfitość owoców leśnych, grzyby, przeróżne jagody, borówki, no, no wszystko, maliny, coś pięknego, więc z tego ja pamiętam, mając dziesięć lat, smażyłam powidła właśnie z tych owoców leśnych, bo nie mogłam pogodzić się z tą biedą. Ja nie mogłam patrzeć na to. Tak?
Pamięta może Pani jakieś przysmaki z dzieciństwa?
No tak. Na pierwszym miejscu to będą krówki, które były wytwarzane przez moją mamusię. To jest niesamowite w takiej biedzie widzieć prawdziwe cukierki, dotykać tych cukierków. Moja mama to robiła. Poza tym y, mama piekła prze, przepyszny wprost chleb. Ona była mistrzynią, jeśli chodzi o kuchnię. Ten chleb y, po prostu, gdy byliśmy głodni, a bardzo często to się zdarzało, to maczaliśmy w wodzie, posypywaliśmy cukrem Ale chleb był tak przepyszny, tak smaczny. Poza tym mama piekła nam też, to były takie placki pieczone w formach, nazywało się to tarciuch, ponieważ było z tartych ziemniaków. Były nasączone słoninką i z tą słoninką, no czasem się zdarzał boczek, były pieczone w piecu. Drugim takim, może już mniej przysmakiem, ale potrzebą w tym głodzie, to były placki z cukrowych buraków. One miały przede wszystkim nie tyle zaspokoić nasz smak, co uzupełnić witaminy, żeby jakoś organizm.
Hm. Narobiła nam pani smaka na te rzeczy, w szczególności na te krówki. Wydaje się, że powoli życie zaczęło wracać do normalności po wojnie, ale czy oprócz tej radości z końca wojny był też y, wciąż no, lęk i strach o przyszłość?
Tak, zawsze był, zawsze był lęk i zawsze był strach. To była taka trauma powojenna. Nawet gdy zbierali się, żeby posiedzieć razem, to tematem najczęstszym był właśnie były te opowiadania z czasów wojny. Pamiętam też, że przez przypadek, no właściwie z konieczności, może nawet nie przez przypadek, ten lęk był również w nas, ponieważ tam było mnóstwo takich spalonych, zniszczonych domów, gdzie, znaczy w okolicy, nie tylko w wiosce, ale w okolicy, gdzie można było niespodziewanie gdzieś wpaść do piwnicy, gdzieś, no, gdzieś w jakieś niebezpieczne miejsce. I stąd nam wprowadzano taki lęk, że tam straszy, że tam nie wolno iść, że tam może się coś ukazać. Oczywiście później zrozumieliśmy, że to była taka pedagogia naszych mam, ale to był też przejaw właśnie lęku. Oni bali się o nas. Były niewybuchy przecież. I ten lęk było trudno opanować. Natomiast te pieśni, te śpiewy, one uspokajały, one koiły. A przy tym muszę powiedzieć, że młodzież po wojnie, bo przemęczona tą wojną, przemęczona tym, całą, tą całą traumą, młodzież miała tak dużo energii. Oni chcieli po prostu żyć, oni pragnęli życia. I byli takim pięknym ogniwem, które integrowało wieś. Wspomnę tu o teatrze wiejskim, który właśnie był utworzony no, Reżyserem był mój tatuś oczywiście, a pomocnikami moi bracia i koledzy do tego się włączyli. Powiem, że to był teatr na bardzo wysokim poziomie, który chciałabym teraz obejrzeć.
Mhm. A możemy powiedzieć, że te wszystkie formy właśnie integracji, wspólne śpiewy, teatr, spędzanie czasu, że to była taka chyba forma terapii, można powiedzieć, właśnie, żeby troszeczkę ten lęk minął, żeby zapomnieć o tych trudach wojny.
Także tak.
Zgodzi się z tym pani?
Tak, tak, to na pewno tak było. Poza tym też ta trauma była łagodzona zwyczajami w rodzinie, ponieważ to nie były rodziny, które zajmują się drobiazgami i czynią z tego problemy. To był wielki pokój w rodzinie. No ja powiem, że moja mamusia to, to była taką oazą ciszy, oazą pokoju. Mężczyźni byli przyzwyczajeni do trudów. Oni dźwigali po prostu te wszystkie sprawy rodzinne. Poza tym można jeszcze powiedzieć też, że ludzie pomagali sobie nawzajem. To też było bardzo ważne. Nikt nie był pozostawiony sam sobie. To była jedna wielka rodzina. Zgrana, piękna rodzina. I ten, ta atmosfera rodziny, ona towarzyszyła mi na przykład przez całe życie, do tej pory towarzyszy. I może stąd wyniosłam takie pragnienie zawsze pokoju, ciszy. I to jest właśnie tak.
Pani Heleno, właśnie od zakończenia tej wojny minęło już kilkadziesiąt lat. Pani zdaniem ludzie dzisiaj mają powody do niepokoju? Być może tej wolności dzisiaj nie do końca tak, nie wiem, doceniamy, że jest ta wolność.
Czy mają powody? Ogromne powody do niepokoju. Kiedyś były, niepokojem była wojna. Po wojnie ludzie mieli poczucie zagrożenia. To było w nich, ta trauma była w nich bardzo długo. Natomiast ten czas spokoju, takiego powiem względnego dobrobytu, bardzo mocno nas uśpił. Bardzo dużo zaniedbań jest z naszej strony. Czasem lenistwa, czasem wydawało się nam, że tak będzie zawsze. Tymczasem teraz, te zagrożenia, które teraz przyszły, są o wiele groźniejsze, ponieważ one niszczą duchowość ludzką, duchowość człowieka, niszczą duszę ludzką, więc są bardzo perfidne, są bardzo, bardzo takie, no, ta socjotechnika, która jest stosowana w programach przeróżnych. No, ludzie nie rozumią czasem tego.
Pani Heleno, będziemy już kończyć. Dziękujemy Pani serdecznie za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
I do zobaczenia.
Do miłego zobaczenia.
Do zobaczenia.
Miło mi bardzo było poznać Panią. Dziękuję.
Dziękujemy.